Now we'd like to take a few minutes to visit with Darren Reber, our new Director of Communications, to talk about three ways that Forever is helping you build your business on the internet.
A teraz chcielibyśmy porozmawiać z Darrinem Reberem, nowym dyrektorem do spraw komunikacji, o trzech sposobach, na jakie Forever pomaga Wam rozwijać swój biznes w internecie. Witam. Forever Living stworzyło potężne narzędzie do rozwoju biznesu w internecie, przebudowując naszą stronę internetową.
Hi everyone. Forever Living is creating a more powerful business-building engine on the internet by redesigning our website.
W pierwszej fazie tego ekscytującego projektu skupiamy się na ogólnym wyglądzie i charakterze strony oraz na jej głównych cechach i funkcjonalności.
In the first phase of this exciting project, we are focusing on the overall look and feel of the site, as well as the basic features and usability. We plan to roll out phase one of the site in April two thousand ten.
Fazę pierwszą przebudowy planujemy zakończyć w kwietniu dwa tysiące dziesiątego roku.
As part of that, I want to take a minute to thank all of you who have participated with us on this project.
Korzystając z okazji, dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w tym projekcie. Udział dystrybutorów z całego świata miał ogromne znaczenie, by stworzona przez nas strona miała prawdziwie globalny zasięg.
It was important to get input from distributors around the world in order to ensure that we created a site that was truly global. In phase two, we plan to improve the overall integration of the site, as well as add new training opportunities, increased reporting options, and new features such as product recommendations, cross-selling, and testimonials.
W fazie drugiej planujemy polepszyć ogólną integrację strony, a także dodać nowe możliwości szkoleniowe, zwiększyć ilość opcji raportowania i dodać takie funkcje jak polecanie produktów, sprzedaż krzyżowa czy opinie o produktach.
Finally, as part of this project, we have launched a new tool that will make it easier for foreign offices to update website content and to localize their country homepage.
Wreszcie w ramach tego projektu uruchomiliśmy nowe narzędzie, które ułatwi światowym biurom aktualizacji zawartości krajowej wersji strony.
The real purpose of the entire project is to create a place where potential distributors, new and long-term distributors, as well as retail customers can come for knowledge, training, reporting, and most importantly, to purchase our great Forever products.
Cały ten projekt ma na celu stworzenie miejsca, w którym dystrybutorzy, zarówno nowi, jak i ci z dużym stażem, a także klienci detaliczni będą mogli znaleźć informacje, szkolenia i raporty, a co najważniejsze, będą mogli kupić wspaniałe produkty Forever.
The second major initiative my team is involved in is the e-commerce tool.
Druga główna inicjatywa, w którą zaangażowany jest mój zespół, to narzędzie do e-handlu.
As the countries that have e-commerce today can attest, this important tool provides distributors and retail customers with an easy, accessible way to purchase products twenty-four hours a day, seven days a week.
Kraje korzystające dziś z opcji e-handlu mogą zaświadczyć, że to istotne narzędzie, które umożliwia dystrybutorom oraz klientom detalicznym szybkie zakupy o każdej porze dnia i nocy.
The problem is that far too few countries have it available today. My goal for two thousand ten is to double the number of countries that have e-commerce capability.
Problem w tym, że obecnie zbyt mało krajów ma do niego dostęp.
This is a stretch goal, but one that I feel is both achievable and necessary to the long-term success of the business.
Mój cel na dwa tysiące dziesiąty rok to podwojenie liczby krajów korzystających z e-handlu. Pomówmy teraz o My F L P Biz, które działa już cztery lata.
Now let's talk about My F L P Biz, which is now in its fourth year. This is an important business tool that is always evolving.
To ważne narzędzie biznesowe, cały czas ewoluuje.
First off, My F L P Biz is much more than a simple website builder.
Po pierwsze, My F L P Biz to coś więcej niż tylko proste narzędzie do budowy stron internetowych.
It's a complete online business tool that helps you manage and grow your business.
To narzędzie umożliwiające rozwój e-biznesu, pomocne w zarządzaniu i rozwoju biznesu.
My F L P Biz provides powerful marketing and collaboration tools that can help you prospect, track, retain, and communicate with your customers.
My F L P Biz dostarcza potężnych narzędzi marketingowych, które pomogą Wam w poszukiwaniu i utrzymywaniu klientów oraz komunikowaniu się z nimi.
With My F L P Biz, you can drive people to your customized website to sign up, shop, and then ensure that all purchases are credited to you.
Dzięki My F L P Biz możecie zachęcić ludzi do odwiedzenia Waszej strony, by dołączyli do Waszego biznesu, kupowali produkty, a przy tym mieć pewność, że zapłata za wszystkie zakupy trafi na Wasze konto.
In essence, you take advantage of all that the corporate e-commerce site offers without the expense and hassle of having to create and maintain it on your own.
Mówiąc krótko, cieszycie się wszystkimi atutami korporacyjnej strony do e-handlu bez wydatków i kłopotów związanych z jej tworzeniem i utrzymaniem.
Now that is powerful. Additionally, My F L P Biz features powerful reporting and management tools. While the My F L P Biz tool is quite good today, we plan to make continuous improvements to it in two thousand ten.
Chociaż My F L P Biz jest teraz dobrym narzędziem, w dwa tysiące dziesiątym roku planujemy wprowadzić szereg dalszych ulepszeń.
These enhancements include a new splash page for enhanced
Należą do nich splash page z ulepszonymi funkcjami administracyjnymi, możliwość posiadania wielu adresów U R L, linki do portalów społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy MySpace, przesyłanie nagrań wideo, dodatkowe e-kartki we wszystkich językach i wreszcie chcemy dodać to, co lubimy nazywać raportem szczęśliwej twarzy.
The ability to have multiple U R Ls, links to social media such as Facebook, Twitter, and MySpace, video messaging, additional e-cards in all languages. And finally, we're adding what we like to refer to as the happy face. This is a visual report of your current level and what is required to move to the next. Third up, we all know that information is power. So we are enhancing your reporting tools in both My F L P Biz and Cognos.
To wizualny raport pokazujący Wasze obecne stanowisko oraz wymogi potrzebne do awansu.
Additionally, we will provide these tools to mobile platforms, such as utilizing text messaging to request case credit information and mobile-enabled F L P websites.
Po trzecie, wiemy wszyscy, że informacja to potęga. Dlatego pracujemy nad rozwojem narzędzi raportujących.
We're excited about these activities to better utilize the internet.
Ponadto przekażemy te narzędzia na mobilne platformy z funkcjami takimi jak wysyłanie S M S-ów z ilością punktów kartonowych czy możliwość oglądania stron F L P w komórkach.
Let's review. One, revitalized global Forever website. Two, implementation of e-commerce. And third, the continuous improvement to the functionality of the My F L P Biz tool.
Podsumujmy. jeden. Zmiana projektu globalnej strony Forever.
Thank you for your support in two thousand nine.
dwa. Wprowadzenie e-handlu.
We wish you peace and happiness and much success in the coming year.
trzy. Stały rozwój funkcjonalności MyFLPBiz. Dziękujemy za Wasze wsparcie w dwa tysiące dziewiątym roku. Życzymy Wam szczęścia i sukcesów w nowym roku.
And now let's spend a few minutes with Sonia Anderson to talk about how Forever Giving is paying it forward.
A teraz porozmawiajmy z Sonią Anderson o zaangażowaniu w fundację Forever Giving.
Hello, everyone, and Happy New Year.
Witam wszystkich, szczęśliwego nowego roku.
I'm proud to be a part of this Power of Three special broadcast because I get to tell you about a program that is near and dear to my heart, our new Forever Giving Foundation.
Jestem dumna, biorąc udział w tym specjalnym programie Potęga Trójki, ponieważ opowiem Wam o programie, który jest mi bliski i drogi mojemu sercu, o naszej nowej fundacji Forever Giving.
Many of you know about Forever Giving, and thank you for your generous contribution.
Wielu z Was słyszało o Forever Giving i dziękuję za Wasze hojne wsparcie.
You are already making a difference since we launched this important cause during our last International Super Rally.
Od momentu rozpoczęcia tego projektu, podczas ostatniego Super Rally, już zmieniacie świat.
The Forever family is blessed with millions of engaged and caring distributors the world over.
Rodzina Forever ma to wielkie szczęście, że łączy miliony zaangażowanych i oddanych dystrybutorów.
We created Forever Giving to tap into our ever-expanding family and offer you a way to make a difference in children's lives.
Stworzyliśmy Forever Giving, żeby umożliwić naszej rozrastającej się rodzinie wpływ na zmianę życia dzieci.
We gave a lot of thought to how your generous donations should be used.
Długo się zastanawialiśmy, na jaki cel przeznaczyć wasze hojne wsparcie.
After careful consideration, we have decided that our first project will focus on the communities that are at the very heart of our company, the families that neighbor our aloe plantations in the Dominican Republic.
Po namyśle zdecydowaliśmy, że w naszym pierwszym projekcie skupimy się na społecznościach stanowiących podstawę naszej firmy, na rodzinach, które mieszkają w sąsiedztwie plantacji aloesu na Dominikanie.
These neighborhoods suffer from extreme poverty and The children there have few opportunities, as less than ten percent of the population is educated past the fifth grade.
W tamtych okolicach panuje skrajna bieda i analfabetyzm. Dzieci mają niewielkie szanse na edukację, mniej niż dziesięć procent populacji zdobyło wykształcenie wykraczające poza piątą klasę.
Forever Giving is designed to work with these communities by to provide books, computers, and other support to help these children grow and lead productive lives filled with great success, the kind of opportunities we all enjoy with Forever.
Forever Giving będzie współpracować z tymi społecznościami, zaopatrywać je w książki, komputery i inne pomoce, by dać tym dzieciom szansę dorosnąć i wieść owocne życie wypełnione sukcesami.
How can you help?
Taką szansę, jak my wszyscy cieszymy się z Forever.
How about the new year, twenty ten?
You give twenty dollars now and ten dollars every month for the rest of the year.
Jak możecie pomóc? Na początku dwa tysiące dziesiątego roku możecie ofiarować dwadzieścia dolarów, a przez resztę roku dziesięć dolarów miesięcznie.
Just imagine if fifty thousand distributors gave twenty dollars right now.
Wyobraźcie sobie, że tylko pięćdziesiąt tysięcy dystrybutorów przekaże teraz dwadzieścia dolarów.
Imagine the immediate impact we can have in the Dominican Republic. That would be one million dollars right now, plus a half a million dollars every month from then on.
Wyobraźcie sobie, jak wielki natychmiastowy wpływ możemy mieć na Dominikanę. Teraz byłoby to milion dolarów plus pół miliona dolarów co miesiąc przez resztę roku.
It's money out of our pockets that would make a profound difference to a child.
Tak niewielki datek to ogromna różnica dla tamtych dzieci, których rodzice często pracują na plantacjach aloesowych, które są podstawą naszej firmy i waszego biznesu Forever.
Many whose parents work in the aloe groves that are the very foundation of our company and your forever business. And it's easy to give. You can donate online at forever dash giving dot org. Don't forget the dash between forever and giving.
Łatwo nas wesprzeć. Możecie to zrobić przez stronę internetową forever giving kropka org.
Or you can make a quick donation at the bottom of your online order form at forever living dot com.
Nie zapomnijcie o myślniku między Forever i Giving. Możecie skorzystać z formularza zamówień, kiedy robicie zakupy przez stronę forever living kropka com.
Just scroll down to the bottom of your order form and click the donation button. In the future, you will be able to have your donation gifted right out of your monthly bonus check.
Na samym dole formularza znajdziecie przycisk darowizna. W przyszłości będziecie mogli skorzystać z opcji automatycznego przesyłania darowizn z miesięcznej premii.
We all know the power of network marketing, and we have all benefited greatly from our forever businesses. Now we're simply leveraging our wonderful business model to help kids in need, and they really do need your help.
Wszyscy znamy potęgę marketingu sieciowego i odnosimy korzyści z naszego biznesu Forever. Teraz po prostu powielamy ten model, aby pomóc dzieciom, które naprawdę potrzebują naszej pomocy.
So please celebrate the new year of two thousand ten right now by giving just twenty dollars today and ten dollars every month for the remainder of the year.
Uczcijcie nowy dwa tysiące dziesiąty rok wpłacając dwadzieścia dolarów już dziś i potem dziesięć dolarów miesięcznie przez resztę roku.
Remember the power of three. First, go to forever giving dot org.
Pamiętajcie o potędze trójki.
Second, pledge your donation.
Po pierwsze, wejdźcie na stronę w w w kropka forever giving kropka org.
And third, make a world of difference and feel great doing it.
Po drugie, wesprzyjcie nas. I po trzecie, z radością zmieniajcie świat.
Thank you, and I want to wish you and your family a happy and prosperous new year.
Dziękuję Wam. Życzę Wam i Waszym rodzinom szczęśliwego, udanego nowego roku.